Pani Patrycjo, jak to jest uratować, wiedzieć, że się uratowało komuś życie?
Generalnie nie czuję się jak, jak jakiś bohater. Myślę, że każdy powinien tak zareagować w takiej sytuacji.
No jak do tego doszło?
Siedziałam, siedziałam nad tą rzeczką, bo czekałam akurat w tym momencie na kogoś. No i w pewnym momencie patrzę, że płynie człowiek, mężczyzna. No i po prostu wskoczyłam do tej wody, rzuciłam wszystko, wskoczyłam do tej wody i go wyciągnęłam. Myślę, że każdy powinien tak zareagować w tej sytuacji.
No może każdy powinien, ale nie każdy by był y, tak odważny, bo to trzeba mieć odwagi.
Mhm.
Myślała Pani też o sobie, o jakimś niebezpieczeństwie?
Nie, w tym, w tym momencie nie myślałam o tym w ogóle. Nie wiem, jakoś tak, no nie myślałam o innych rzeczach, czy mi się coś stanie.
A co się stało później?
Mm, bo później no, generalnie wyłowiłam go, wyłowiłam go i, i zadzwoniłam w, na sto dwanaście.
Bo y,
Yy, co później też podbiegła kobieta, która zaczęła go reanimować, robić mu sztuczne oddychanie. No i jak przyjechało, przyjechali, przyjechała pomoc i pomogli chłopakowi.
gdyby drugi raz gdzieś w jakiejś innej sytuacji była podobna, y, podobne zdarzenie, nie wahałaby się Pani drugi raz?
Nie. Ważniejsze.
Ale dzisiaj dostała Pani też jakieś tu prezenty, tak? Od policji?
<laughs> Nie wiemy, co to jest, rozpakujemy w domu.
Ale pokażemy, że to po, po, od, z policji i jest od prezydenta, tak? Jak to jest mieć taką córkę?
No, jestem, jestem, jestem mile zaskoczona.
Bohaterkę.
Może nie bohaterkę aż tak bardzo, ale jestem mile, jestem, jestem godna podziwu, ponieważ wykazała się naprawdę dużą odwagą. Nie wiem, czy ja bym była w stanie wejść do takiej dużej rzeki jak Bóbr i zimnej w dodatku. Uważam, że Patrycja wykazała się odwagą. Naprawdę jestem zaskoczona i dziękujemy serdecznie za y, pochwałę i miłe spotkanie, uścisk y, dłoni. No, jest to na pewno ważne dla Patrycji.
Panie prezydencie, to chyba fajnie mieć takich mieszkańców, którzy śpieszą z pomocą, nie patrząc na własne zdrowie i życie.
Tak, oczywiście, że tak. Powiem, by, byłem bardzo zadowolony z, z tej informacji odnośnie pani Patrycji, ale przede wszystkim rozmowa z panią Patrycją pokazała mi, że osoby tak naprawdę, które są normalnymi mieszkańcami Jeleniej Góry, bez jakichkolwiek, nie są to pracownicy służb żadnych, tylko to jest mieszkanka Jeleniej Góry, tutaj u nas wychowana, tutaj u nas skończyła szkoły, zachowała się jak bohater. Nie musiała mieć założonej peleryny, nie musiała za- mieć założonego jakiegoś kombinezona, kombinezonu, być jak Spider-Man albo jakiś inny bohater, tylko po prostu jak człowiek. Zachowała się jak człowiek w momencie takim, kiedy potrzebował pomocy drugi człowiek, ona z tym ratun- tą pomocą, z tym ratunkiem do tego drugiego człowieka wyruszyła i, i w sytuacji trudnej dla niego pomogła, nie patrząc nawet na to, jaka, jaka jest sytuacja, czy, że jest zimno, że jest woda zimna, że może nurt ją porwać. Nie. Potrzeba, drugi człowiek potrzebował pomocy i ona bez wahania ruszyła z tą pomocą.
Policjant niesie służbę, niesie pomoc w służbie i po służbie. Jest wiele służb, które, które są zobligowane do tego, aby nieść pomoc, ale rzeczywiście, jeżeli chodzi o takie działania osoby zupełnie, zupełnie z zewnątrz, osoby, która pojawia się w, przypadkowo w miejscu, gdzie komuś dzieje, dzieje się krzywda i sama niesie tą pomoc, to jest rzecz ważna. To jest odwaga, odwaga, z którą tak naprawdę człowiek się nie urodzi, ale człowiek, człowiek tą odwagę po prostu w sobie ma. Pani Patrycja tą odwagą się wykazała. Te, te cechy, które, które, które być może wyniosła z domu, spowodowały te, to, że pomogła innemu człowiekowi. Jestem przekonany, że gdyby, teraz mówimy o wyciągnięciu osoby z wody, ale jestem przekonany, że takie osoby jak pani Patrycja, gdyby działo się komuś innemu coś złego, będą niosły tą pomoc, powiadomią służby i będą starały się działać w taki sposób, aby zapobiec każdemu możliwemu złu.